Yo, witam. Z tej strony Grzesiek. Bardzo serdecznie w nowej gierce Hi-Fi Rush od Microsoftu. Tak nawet od i Bethesdy nawet. Nowa giereczka. No w końcu jakimś trafem nieodgrzewany kotlet. To nie jest jakiś 15 raz Skyrim. Także przejdźmy do konkretu. Zacznijmy grać. Gierka jest nastawiona bardziej tak pod muzykę, bardzo pod muzykę. No ale właśnie zobaczymy sobie w opcjach, czy jest tryb, jak to się nazywa, to żeby YouTube nie blokował mu muzyki. Włączony, tryb streamera włączony. Zapisz ustawienia. Tak. Dobra. Trochę godzinkę sobie pograłem na początku, ale powiem, że bardzo fajna gierka, bardzo rytmiczna. Trzeba bardzo pod rytmikę grać w sumie. Także zaczniemy sobie od nowa. Mamy nową gierę. Puste miejsce. Dam sobie na tryb normalny, bo grałem na trudnym, to jak biłem pierwszego bossa, to tak niełatwo mi to szło. <laughs> Nie jestem przyzwyczajony do takich gier, co trzeba uderzać, robić kombosy w rytm muzyki. No ja sobie podgłoszę trochę gierę. Dobra, elegancko.
Następny. Następny.
Dobra.
Następny mówię!
Ale chłop się wczuwa muzę.
Czaj, tak?
Tak, to ja.
Zawód Gwiazda Rocka?
Przyszła gwiazda rocka.
Coś nie wypał.
Skończyłeś?
Tak.
A, wszystko jedno. Oto przepustka projektu Armstrong. Witamy w ośrodku Vandelay.
O tak!
No duże to miasto. Żeby nie patrzeć. Gra nie jest niestety w otwartym świecie.
Witaj w projekcie Armstrong, kandydacie.
Także smutek.
Tutaj technologia idealnie łączy się z ciałem.
Jak oglądałem trailer, to myślałem, że będzie otwarty świat.
Razem tworzymy lepsze życie.
Ale gra i tak jest zajebista.
Prezes Vandelay Technologies, Cale Vandelay!
Historyczny dzień. Jesteście najlepsi, a będzie jeszcze lepiej. Dzięki naszym robo-ulepszeniom w Vandelay zawsze pomagaliśmy tym, którzy byli w potrzebie. A wszyscy uczestnicy projektu Armstrong pokażą całemu światu, co to znaczy być kimś wyjątkowym. A teraz przygotujcie się na lepsze życie.
Ja jestem z nim. Tu specjalna przepustka. A, chyba mnie wołają.
<laughs> Jak mnie kopnął. To w ogóle... Co za hamuwa samo tutaj? O co tu chodzi?
Obiecałaś mi najlepszych z najlepszych, Mimosa.
Produkcja prosiła o obiekty do testów Kale. Marketing to załatwił.
Nie zwalaj tego na rekę! Powiedz temu pozerowi Zanzo z działu badań, że...
Potrzebujemy wpływowych ludzi, a ty mi przyprowadzasz przegrywów.
Damy radę.
Obyście dali. Koniec z błędami. Żadnych defektów.
Co, czyli będziemy defektem?
Co za kupa złomu.
Na to wychodzi. To tak wygląda jak u nas medycyna w Polsce. <laughs> No tak, jeby młotem i wyzdrowiony. Następny. <laughs> Następny, proszę. Kurwa, no jak u nas.
Wow! O!
Wystąpił błąd. Proszę przejść do punktu kontrolnego.
Dobra, punkt kontrolny. Gdzie to jest? A, bez obaw. <laughs> To pewnie nic takiego.
Zobaczmy. Dobra, okej, dobrze się steruje.
Wróciłeś sprawdzić, jak fantastycznie udało mi się ustawić tę skrzynię? A może szukasz wyjścia? Jeśli tak, zalecam obrót o 180 stopni, chłopcze.
No powiem ci, chłopie, znaczy robocie, że no, zajebiście skrzynie ułożone. Elegancko. Ty, to jest moje odbicie? Kurde, jaka ta siatka jest mocna. Tak tylko delikatnie wygięło.
O nie, moje sprzątanie narobiło tu jeszcze większego bałaganu. Ale twoje skoki robią wrażenie.
<laughs> Robi wrażenie.
O, stary, ta operacja mnie wymęczyła.
Wiem, bo mierzyłem.
Ach, od razu lepiej.
Pij energetyki? Kurna, to... Co to za reklama energetyków? Kurwa. To jest niezdrowe. No to co się stało?
Mówiliśmy, nie więcej niż 10 skrzyń naraz. Zobacz, co narobiłeś. Z pewnością wymierzona zostanie kara. Praca z wami była przywilejem.
<laughs>
Proszę zabrać przedmioty osobiste.
Tak, pora wyskoczyć z tych ciuchów.
Patrzcie, widzicie na te lampki? Grają w rytm muzyki. Zajebiście to wygląda. Tak samo na wszystkie okolice, drzewa, czy z kominów para idzie, czy coś, to tak samo. Zajebisty to efekt jest.
O, rany. No, a. Wow. O.
Kurna, mikrofon sobie przyciszyłem za bardzo.
Ej, ej!
Ula, ciekawe, czy to będzie chodziło.
Roboramię LXDAS 75, magnetyczny moduł zarządzania odpadami.
Kurde. Zdarza się życie.
Magnetyczne zarządzanie odpadami?
Ale widzę w programie, że jest git.
Wykryto obcy obiekt. Wygląda jak defekt. Zabrać go stąd. Czy to jest broń?
A, chyba nie?
Nie, to zbieraczka do śmieci.
On chyba stawia opór.
Zaraz, co? Ja!
Zajebista muza jest. Podoba mi się. Te dźwięki w rytm muzyki. Te elementy. <laughs> Nie no, zajebiście jest zrobiono. Walczmy. Dobra, my wywaliliśmy go w górę, kurwa. Ciach.
Okej, co tu się odwala?
Kurde, jesteśmy jakby jednocześnie Iron Manem i Silverhandem z Cyberpunka.
Dobrze rozumiem. Po pierwsze, w środku mam odtwarzacz muzyki. Raczej nie powinien się tam znajdować. Po drugie, napędza moje nowe roboramię.
Młody Silverhand. <laughs>
Po trzecie, synchronizuje wszystko z rytmem. I brzmi to niedorzecznie, ale kiedy odpala się muzyka, to czuję się jakbym był na scenie. Ha! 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 Wow.
To samouczek? Na pewno samouczek.
No dobra, gotowi na coś niesamowitego?
No a ja.
Wow!
Jest tu Chai, a jego ataki synchronizują się z muzyką.
No proste.
Chcecie to zobaczyć? Zacznijmy od lekkiego ataku. Jednotaktowy, pojedynczy cios, który łączy kombinacje. No dalej, spróbuj! A teraz spróbuj kombinacji dopasowanej do rytmu muzyki. Tak wygląda rytm idealny. No proszę, idealne wyczucie rytmu.
O tak!
Ataki wykonywane są w rytmie, ale naciśnij przycisk ataku we właściwym momencie, żeby otrzymać doładowania w walce. Jesteś gotowy na więcej. Przejdź dalej.
Zajebiste. <laughs>
Pora na prawdziwe obrażenia, czyli ciężki atak. Ten wymaga dwóch taktów, więc postaraj się wsłuchać w ten odgrywany w środku.
Dam radę!
Dobra, a teraz spróbuj ciężkiej kombinacji w tempie.
Dobra.
I takie wyczucie to jest to! Dobrze, wiesz co robisz.
O tak! A publika szaleje!
<laughs> Jego marzenie się spełniło. Koniec gry.
Mhm. Czaj, czaj, czaj!
Co za odklejenie.
Dziękuję!
<laughs> Po tej operacji pewnie.
Chcesz autograf? Dostaniesz autograf! Tak! Bardzo dziękuję! O, tak. Ktoś widział kolesia, który to zrobił? To ten defekt!
<laughs>
Co? Nie, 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 nie! Ja tylko...
No i fight.
No to jeszcze raz!
No, spróbujemy ciężkie ataki synchronizować. No, ogarniam ciężkie. Z ciężkimi zawsze miałem problem. W rytm muzyki uderzyć. A jak zrobię dasha... Podsumowanie, ocena A. Zajebiście poszło. Nie no, fajnie, robi wir po dashu. Dobra, rozumiem. To ikona dotyczy... Jak ktoś nie ogarnia dobrze rytmu, to można sobie wskaźnik włączyć, ale to wyłączymy.
To było naprawdę ekstra!
Trzeba się wczuć po prostu w muzykę. Widzicie? Drzewa żyją w rytm muzyki, można tak to powiedzieć. No proste.
No, zobaczymy.
Okej, nie chcemy raczej się spotkać.
Witaj. Czy mogę w czymś pomóc?
A coś ty za jeden?
Inteligentna chłodziarka VASF-07 firmy Vandelay. Znana jako Smicz.
Mało chwytliwe, ale...
Potrafię analizować twój dobrostan i pokierować cię ku satysfakcji. Umiem dogodzić.
Hej, bez dogadzania!
Wygląda na to, że posiadasz robomuzyczne moce. Czy mam opowiedzieć ci o twoich wadliwie działających umiejętnościach? Więc zdaje się, że twój problem to atakowanie wrogów do rytmu.
O kurde.
Nie nazwałbym tego problemem.
Atakowanie wrogów do rytmu zadaje im więcej obrażeń, więc jest to dla ciebie korzystne. Niektórzy ludzie z trudem odnajdują rytm, podobnie jak wewnętrzny spokój, ale oto kilka wskazówek. Twoje ataki zawsze trafiają do rytmu, a skoro korzystnie jest atakować do rytmu, ponowne naciśnięcie przycisku ataku w chwili uderzenia to najlepszy czas.
To brzmi sensownie.
A jeśli jest to dla ciebie trudne, zdaje się, że masz wsparcie rytmiczne. Ale zamiast słuchać wyjaśnień, może wypróbujesz to na mnie.
Serio?
Widzę, jak cię to rajcuje. Więc proszę, poćwicz na...
Ćwiczyć na lodówce atakowanie.
Nie do końca idealnie, ale widzę, że chcesz jeszcze raz.
Tylko za to teraz ja trafić nie mogę w rytm.
Wypróbujmy teraz ciężki atak.
No dobra, dawaj, dawaj.
Tak jak myślałem. Radzisz sobie z tym.
<laughs> Jak panie klaszcze.
Wow, te lodówki są mega! Naprawdę mnie znasz!
Wiem o tobie wszystko. Do następnego spotkania.
Panie tymi nóżkami <laughs> macha.
To było dziwne.
Ja cię kręcę.
Daj mi znać, to spróbujemy jeszcze raz.
No nie, nie chcę już poradników, ja chcę grać po prostu w tą grę. Bez zębatki, dobra. Dawać mi złom. Złomiarze jak z Discovery. Ciach, pach. Muszę walnąć? Dobra. I ciach. A, nie zdążyłem.
To ten defekt? Wygląda podejrzanie. Może być.
To mnie szukacie? Brać go! Spróbujcie mnie złapać!
Dobra, zajebiste kombo nam się udało. SS? Ocena A. Ja musiałbym mieć S-ki wszędzie chyba.
I co ja mam niby teraz zrobić?
No raczej.
Potrzebujesz czegoś?
Pomoc się przyda. Chcę się stąd wydostać!
To coś, w czym mogłabym ci pomóc, jeśli...
Hej! Dziwnie tak krzyczeć! Możesz się pośpieszyć?
No dobra. Słuchaj, panel jest zhakowany. Uderz w przełącznik i chodź na górę.
To ja nie trafiłem? O, teraz ta. Dawać mi do skakania.
Stary, projekt Armstrong przestaje mi się podobać. Chciałem super roborakiet, a dostałem na plecach.
O, widzę, że tu coś będzie. Pewnie <laughs> złom, a jak? To co ulubione. Dużo złomu. Zdążę? O, zdążyłem. Elegancko. Tam jeszcze podejdę. Widzę, że jest... Są skrzynki. Sorry, że tak będę wchodził wszędzie, ale lubię eksplorować takie pomieszczenia. Znów jakaś porada, jejuniu. Tylko nie te porady. Dobra, tu coś jest. A bo to idę dalej, nie. Ja sobie pójdę do tej porady.
Ktokolwiek zrobi sobie dzisiaj przerwę, zostanie zgnieciony!
<laughs>
Moje oczy są wszędzie! Szukają obiboku!
Z moich obserwacji wynika, że jesteś bardzo unikaniu.
Co za robota, nie chciałbym tam robić.
Tak, wydaje mi się, że chyba umiem.
Po przeanalizowaniu twoich danych osobowych widzę, że twój unik jest bardzo wszechstronny.
Ta lodówka wszystko wie.
Najwyraźniej unikanie do rytmu pozwala nawet na potrójny unik oraz przyciąganie dalekich przedmiotów.
O.
Robienie uników w powietrzu nie tylko pomaga w walce, ale także w dostawaniu się do trudno dostępnych miejsc.
Dobra.
Więc co sobie teraz myślisz?
Prawdę mówiąc, wcale o tym nie myślałem.
Oczywiście, ale trzeba się upewnić, że naciskamy, więc może wypróbuj to na mnie.
Jakieś kombosy.
Dobra, ale...
To co wcześniej odkryliśmy.
Twoje ciosy przynoszą mi rozkosz.
Szybciej niż gra nam pokazuje. Ale dobra.
Hurra! Ale jest jeszcze coś, co może się przydać. Ach tak, jesteś bardzo zajęty. Będę tutaj, gdybyś mnie potrzebował.
Dobra. Nie będę już słyszał tych poradników, co jak robić. Szkoda czasu na to. Jakieś inne będą ciekawostki, to zajrzymy do lodówki, która wszystko wie o nas. Dobra. Czyli co jak dasza robimy?
A, musiałbym chyba potrójne zrobić, żeby to wszystko przyciągało. Dobra, rozumiem.
Jak robot ma się opalić przy tych wszystkich wrzaskach i tej całej muzyce? Przestań zasłaniać mi słońce.
Chłopie, tu rdzewiejesz. Jak tu mogę wrócić tam? Okej. Idziemy do góry. Chyba już wszystko wyeksplorowaliśmy.
Halo? To ten od ratowania kotów. Możesz mi pomóc? Ach, to chyba nie był dobry pomysł.
Dobrze, udało ci się. Tutaj. Dobrze, powiem wprost bez ogródek. Widziałam, jak walczyłeś, nieźle ci szło. Możemy pomóc sobie nawzajem.
Ale ja...
Ochrona cię ściga, ale mogę ci z tym pomóc.
Stop! Okej? Wow. Nie wierzę, to byłaś ty? Jesteś kotem?
Nie, to 808. Jest kotem, ale ja ją zbudowałam.
Czy ona ma logo Metalliki znaczkami jakimiś chińskimi?
Jak już mówiłam.
Wiesz co? Ja myślałem, że moje muzyczne roboramię to przesada, ale to ja chyba już sobie pójdę.
Dziwnie to wygląda.
Stary, słuchaj, Vandelay coś kombinuje i mogę ci pomóc.
Dzięki, ale nie trzeba.
808 nie odpowiada. Coś ty zrobił.
Czekaj, poczułaś to coś przed chwilą? Ten rytm. To się chyba może udać.
Zobaczcie, kto wrócił. I ma plan.
<laughs> I znów na scenie, ja cię kręcę.
Dzięki 808 Chai poznał nową sztuczkę. Trafienie w rytm.
<laughs> My cały czas trafiamy w rytm.
Atak kończący kombinację wymaga wyczucia rytmu.
Mhm.
Przy ostatnim ataku wypatruj kręgu czasowego i naciśnij dowolny przycisk, żeby wykonać atak.
Dobra.
Mowa trawa. Zobaczmy cię w akcji.
Czyli takie buty.
Tak jest! Jak zawodowiec!
Taki można powiedzieć, że krytyk.
Słuchaj odliczania albo obserwuj dwa nachodzące na siebie kręgi, aby wykonać cios w rytmie idealny. Połącz trafienie w rytm z ciężką kombinacją. Tutaj musisz poradzić sobie sam.
A, nie pokaże mi. Dobra.
Easy. Łatwe.
Trafienie w rytm jest kluczowe w silnych kombinacjach zadających duże obrażenia. Pamiętaj o tym.
808, tak? Całkiem nieźle sobie radzimy.
Co będą się też tak te schody? A nie, szkoda.
Hej, zmieniłem zdanie. Muszę tylko pożyczyć na chwilę twojego kota.
O, tu złom jest.
Hej, chcesz pomóc, prawda? Nie martw się.
Wolno kamerą się steruje.
Tylko do momentu, aż ucieknie.
Strasznie wolno. Nie podoba mi się to.
Lepiej, żebyś mi jej nie ukradł.
Nie, to trzeba przejść do ustawień, ja będę nagrywał następny odcinek. Dobra. Przejdziemy tu. Jezu, znów za porady. Lekarstwa. Co tu jeszcze jest? Aha, dobra, to zwiększy życie, jak bierzemy wszystkie. No dobra, posłuchajmy go.
Zdaje się, że masz nową przyjaciółkę. Mam nadzieję, że mnie nie zastąpi.
Byliśmy...
Zdaje się, że opanowałeś już trafienie w rytm.
<laughs> Lodówka przyjaciel.
Naprawdę potrafisz wejrzeć w moje najskrytsze myśli.
Poprawne trafienie w rytm zdaje się wyzwalać. Uzdolnieni muzycznie mogą po bardziej wzrokowy sposób to czekać, aż znaczniki zgrania nałożą się na siebie.
Mhm.
Jeśli wciąż sprawia ci to trudności, możesz nacisnąć przycisk ataku z każdym uderzeniem rytmu przed atakiem i też się uda. Będziesz chciał tego użyć, więc będę twoim Będę tu, jeśli będziesz chciał potrenować.
Nie, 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 nie będę na tobie testował. Nie, dzięki. <laughs> Który... Bardziej energicznie. Dobra. Nie trafiłem? No, teraz poszło. No i ten świat mi się podoba. Zajebista lokacja. No ja bym kurwa grał w Cyberpunka. Dobra, jedziemy. Dobra, ktoś jeszcze wyjdzie? Czy tyle?
Może chcesz więcej?
No jeszcze, no jasne, że chcę więcej. Bo teraz w rytmie uderzam, punktacja mi będę miał za słabą. I ciach. No tutaj kombo słabo poszło.
Chyba nie ma ich już więcej.
Nawet kod pokazuje, kiedy uderzać w rytm. Jest taki ten jego efekt u niego.
Może nie jest jednak aż tak źle.
Okej. Potem koniecznie opowiesz, jak to robisz.
Zajebiście też. Nawet nie trzeba tej pomocy.
A skąd mam wiedzieć? Teraz twoja kolej. Muszę się wydostać z tego miejsca.
To obszar produkcji, a jedyne wyjście jest przez centrum QA. Widzisz je?
Tyle tu budynków. Ciężko powiedzieć.
Na nim jest dosłownie napisane Centrum QA.
<laughs> No nie, no ciężko znaleźć, naprawdę.
A, to tak, wiadomo.
Ale skoro to wyjście, to pewnie spodziewają się.
Słuchałem do wyjście. Idziemy.
Dobra, to wiecie co? Może zakończę tutaj odcinek i zaczniemy w drugim odcinku iść dalej do tej fabryki, czy tam galerii, co to jest. Także siemano. Myślę, że wam gierka się spodoba. Pobierajcie, bo jest w Game Passie. Także siema.